Lampa Oval to elegancki i nowoczesny element wyposażenia, który wspaniale wkomponuje się w różne wnętrza, dodając im wyjątkowego uroku i funkcjonalności. Wyróżnia się oryginalnym i minimalistycznym designem. Jej owalny kształt nadaje jej nowoczesny i subtelny wygląd, który doskonale współgra z wieloma różnymi stylami dekoracji wnętrz. Lampa została wykonana z najwyższej jakości materiałów. Korpus jest wykonany z trwałego metalu, a klosze są szklane. Ta lampa jest wyposażona w nowoczesne źródło światła, które zapewnia jasne, równomierne i energooszczędne oświetlenie. Także jest łatwa w montażu. Lampa Oval to nie tylko źródło światła, ale także element dekoracyjny, który podkreśli charakter Twojego wnętrza i stworzy przytulną atmosferę. Jej nowoczesny design i wysoka jakość wykonania sprawiają, że jest to doskonały wybór dla osób poszukujących funkcjonalnego i stylowego oświetlenia.